Drogi Lwie, droga Lwico, przygotowałam dzisiaj dla Ciebie czytanie urodzinowe. I przy okazji chciałabym wszystkich zachęcić do oglądania również swojego ascendentu albo czytań dla swoich osób, bo tam też możemy się czasami czegoś o sobie dowiedzieć, bo tym osobom też wychodzą Wasze energie. No i serdecznie Was zachęcam do zajrzenia do zakładki Społeczność, gdzie dzielę się z Wami tym, co już wiem o Was. Ale bez obawy, nie ma tam żadnych danych osobowych. Możecie sobie po prostu przeczytać coś więcej o naszej społeczności i trochę o mnie. Słuchajcie, no to co, drogie lwy, jedziemy. Wylosowałam dla Was 10 kart, a 11 mi wypadła. Tak trochę w bonusie, taka mistrzowska jedenastka się zrobiła. No i pewnie jak zwykle możecie się spodziewać czegoś o miłości. U mnie zawsze można prawie się spodziewać czegoś o miłości. Będzie też troszkę o pieniążkach i o relacjach z ludźmi. Dobrze. Jaka jest sytuacja wyjściowa? Sytuacja wyjściowa to jest arcykapłanka, ta karta pod spodem. Arcykapłanka mówi nam o jakiejś oziębłości uczuciowej. Może tak być, że niektóre lwy są same, bo tak się akurat stało. Czemuś tak stało, no to wy wiecie, dlaczego jesteście sami same. Albo macie partnera, który jest oziębły. Może to nawet w skrajnych przypadkach mówić nam o impotencji, no ale wolę w to nie wierzyć, a może mówię tylko do jednej osoby, która ma takiego partnera. Karta druga, nałożona na kartę arcykapłanki, to dziewiątka buław i ona nam mówi o tym, co przeszkadza w tej całej sytuacji. Może tak być, że Ciebie to, drogi lwie, droga lwico, stresuje bardzo, że jest jak jest. Tutaj mamy człowieka, który bezsilnie zaciska pięść i boi się, że ten lew przedrze, przepraszam, nie lew, wilk, czy lwico, lwie, o lwach myślę, przedrze się przez tę palisadę. Gdyby to był lew, to dla Ciebie byłaby szczęśliwa karta, prawda? No dobrze. I to przeszkadza. I teraz co Ty o tym myślisz? I to, co Ty o tym myślisz, drogi lwie, droga lwico, to wypadła mi wspaniała karta Asa Monet. Wygląda na to, że w Twoim serduszku jest taka chęć, żeby budować na trwałych, solidnych podstawach relacje, w której nie zabraknie wielkich monet. Czyli tutaj mamy budowanie też takie z głową, rozsądnego szczęścia rodzinnego, a tam w tle widzimy bramę przepiękną z kwiatów, z kwitnących róż, która nam mówi o pragnieniu szczęśliwego domu, po prostu.
Teraz patrzymy sobie, jak wyglądała przeszłość tej sytuacji. No chyba do tej pory po prostu tak bardzo Ci to zwisało, że bardziej być nie może. Czyli teraz czujesz taką bezsilną złość, ale może tak było, że po prostu odpuściłeś, odpuściłaś temat na jakiś czas. Że potrzebowałaś sobie po prostu, potrzebowałeś powisieć, pomyśleć, co dalej. Następna karta nam mówi o tym, jak się możesz teraz z tym czuć, ale ta sytuacja już powolutku odchodzi do przeszłości. Mamy tutaj królową kielichów. To nie jest do końca lwia energia, bo to jest energia wodna. Gdybyś była raczkiem, rybą lub skorpionem, to byłoby to twoje, że tak powiem, naturalne środowisko. Mogą cię przepełniać emocje tak bardzo, że możesz się roztkliwiać nad swoją sytuacją. Te emocje też mogą towarzyszyć ci bardziej ze względu na czas okołourodzinowy, bo wtedy zbiera nam się na różnego typu podsumowania i możemy czuć większy taki niepokój, tak jak na przykład przed pełnią księżyca. Trochę tak to wygląda. Jakaś taka siła przypływu. No i jedziemy dalej. Jaka jest bliska przyszłość tej konkretnej sytuacji? Bliska przyszłość. A tutaj mamy bliską przyszłość. W szóstce monet ten mężczyzna ma wagę w ręce. No, rozważasz sobie za i przeciw, za wejściem w relację, jeśli jesteś sam, sama, albo właśnie jak tą relację naprawić, jeśli jest jakaś oziębłość w tej relacji na przykład. Więc tutaj mamy takie przepracowywanie sobie na poziomie głowy, co z tym fantem zrobić. I teraz kolejną kartę mamy. Jakie jest Twoje nastawienie? Twoje nastawienie do tej sytuacji jest takie, że w dziesiątce monet wiesz, że chcesz przede wszystkim mieć stabilny, szczęśliwy dom. I no, to jest coś, co jest trwałym fundamentem, na którym można budować i wtedy nawet się te monety zgadzają, tak? Jeśli mamy do czego wracać, mamy tu jakąś więź międzypokoleniową, mamy kobietę z maleńkim dzieckiem, mamy starca głaszczącego pieski, mamy tu po prostu ciepło rodzinne. No pytanie, kto z nas tego nie potrzebuje. Może są takie osoby, ale na pewno są w mniejszości. Jedziemy dalej. Co myśli otoczenie o tej Twojej sytuacji? Otoczenie może Ci doradzać przede wszystkim, żebyś szukał przyjaźni w związku, bo w giermku monet to przede wszystkim jest przyjaźń, może też być osoba spod znaku koziorożca, ale niekoniecznie, albo spod innego znaku ziemskiego, czyli byk, ewentualnie panna.
Po prostu potrzebujecie też takiego partnera, partnerki, z którą będziecie poza ogniem w sypialni po prostu miały czy mieli o czym pogadać, tak? Czyli solidny fundament przyjaźni. No i co dalej? Zostały nam jeszcze dwie karty, obawy i nadzieje. Zobaczcie, w karcie waszych rzekomych obaw lub też nadziei mamy cesarza. Czy muszę więcej mówić? Cesarz stoi w żelaznych butach. Zna swoje miejsce. Coś tam już w życiu przeżył. Oczywiście żartuję, bardzo dużo przeżył. Jest pokojowo nastawiony, bo ma tutaj tego baranka zarzuconego na plecy, ale emanuje takim spokojem i też takim dystansem. Ten cesarz sobie po prostu nie da w kaszę dmuchać. Więc jeśli jakieś lwy dawały sobie wcześniej w relacje w kaszę dmuchać, to być może nareszcie dadzą temu basta, odpór. No i co? Jaki jest rezultat tej sprawy? Giermek buław. Giermek buław. Albo zaczynasz coś od nowa, albo przychodzi do ciebie jakaś oferta romansowa, ale bardzo świeżutka. Wiecie, giermek to jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król. Albo zaczynasz się czegoś nowego uczyć niebawem, bo wiesz, są rzeczy, które możesz zmienić, ale być może nie chcesz zmieniać tego partnera, jeśli masz tak trudnego, więc możesz zawsze zmienić swoje życie, niekoniecznie odchodząc od tego partnera. Ale w tym giermku buław uważałabym na spieszenie się w relacji, bo to jest, no właśnie, nie rycerz, nie król, może być namiętny, płomienny romans, albo wasza relacja wejdzie znowu na takie rejony, czego Wam oczywiście serdecznie życzę. Ale tu bym się z niczym nie spieszyła. No i karta 11, o której mówiłam bliżej początku filmu. Zobaczcie, ona tak pięknie łączy te dwie karty w czytaniu poprzednie, tego asa monet i tę dziesiątkę monet, czyli aż 11 monet i tutaj mamy asa kielichów. Jest ostrzeżenie o ciąży, która może być nieplanowana, ale mówię o połączeniu dusz, o połączeniu kochanków, ale takim połączeniu duchowym. Dla niektórych mówi się, że to karta ślubu kościelnego, połączenia węzłem małżeńskim. No wygląda na to, że mogą być wśród nas takie lwy, do których teraz mówię, które takiego czegoś właśnie w życiu chcą. To co, drogi lwie, droga lwico? Ciekawa jestem, czy to z kimś z Was zarezonuje. I do usłyszenia w kolejnych czytaniach.